Dwadzieścia osiem je otišlo na nastupnego po.
Co?
Goniła go gigantyczna śniegowa k***a.
Dobra, trzeba go szybko rozbać o barierki.
No dobra, tylko tyle, że Jupitera no tędy nie pojedzie, wiesz o tym. No dobra, tylko tyle, że...
W takim razie zrobimy inaczej. Potrzebny mi koks, coś do picia. O, i twoja stara. Mike! Jesteś... Uważaj, zaraz ci tu spuszczę koc i termos z herbatą. Napij się i ogrzej, wyciągniemy cię lada chwila.
To jest jakaś porażka.
Mike, przyleciał Tom Thomas. Nie bój się, zaraz będziesz wolny.
Sam, uwaga, opuszczam uprząż!
Hurra! Brawo!
Słuchajcie, nie mamy już czym palić. Jak zgaśnie ognisko, wszyscy zamarzniemy. E, musimy spalić Małgorzatkę.
Super!
A powiedz, po co ci owce?
Bo ja, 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 bo ja, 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 bo ja...
A niech mnie węże pokąsają.
Panie, idź pan już.
Mam tego dosyć. Chcesz, to się baw ze swoim pingwinem.
O, pingwin tego łobuza.
Zabij.
Dzieciaki, nie bójcie się! Wezwaliśmy strażaka sama, zaraz tu będzie!
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
James i Sara wrócili na Saturna.
Wiesz?
Masz rację.
Teraz to się już naprawdę martwię.
Starszam.
A co jeśli się pogubiły?
Nie ma innego wyjścia. Dzwonimy po sama.
O, o, no, no doprawdy fantastyczny wynalazek.
Halo Elvis, macie coś?
Nie, na razie nie. Chwila, a co to?
To mogą być
Pierony siarciste.
Sam!
Przyjąłem. Jadę to sprawdzić.
Wujku, Wujku, tutaj jesteśmy!
Spokojnie, trzymajcie się, zaraz was wyciągnę.
Then I go.
<laughs> Dziękuję ci bardzo. Jak ty nas znalazłeś?
To taka specjalna kamera, która potrafi wyczuwać...
James, bo, bo, bo niedźwiedź chce się chyba schować w naszej jaskini.
Ale jak to? Przecież to niemożliwe!
A jednak!
O, Saro, przepraszam, miałaś rację.
Oh, hi, Mark.
Bo znaleźliśmy w śniegu takie wielgaśne ślady i myśleliśmy...
<laughs> What a story, Mark.
Dobra, myślę, że wszyscy zasłużyli na kubek gorącej herbaty.
Trząchu, trząchu sam?
Trząchu, trząchu, Eli. Jechusz,
Suchosz, suchosz.